Witam was, pomysłowy.pl.
I Kris113, ale dzisiaj nie będziemy grali w Ace of Spades, zagramy w grę pod tytułem...
HappyWheels.
Ta gra opowiada o takich jakby...
Nie opowiadaj, obejrzyjcie Masterczułka, polecam go. Jest,
No tak, więc powiem zabijający się debile. Na przykład Pogo. Okej.
Dobra, to... No!
Niezbyt dobrze zobaczyliście teraz, co to jest Happy Wheels.
No, no! Czemu on się tego nie łapie?
Dlatego może nie zrobimy Dobra.
No, dobra, nie będę w to grał, bo on się tego...
Może
Melon Race!
pograjmy na takich planszach, na których jest po prostu nie
Święty Mikołaj!
Dobra. A więc to jest Happy Wheels. Te
No już kliknij. Zezwól, zezwól!
arbuzy.
<laughs> Głową.
Zamiast głowy ma arbuza. Tak. Spójrzcie tu, jakby to...
Ręką odpadł.
No, koło arbuzów i prezenty.
Ej, coś czemu klawiatura mi nie działa?
Cały okrwiony.
O, już działa. A, to już wiem, czemu nie mogę. Nie spadnij.
Wypadła mu ręka.
<laughs>
O, ale arbuz się trzyma. Walnął go w głowę. Walnął go w głowę, to za emocje, zbierajmy pieniądze. To trzyma arbuza do mety. To trzyma arbuza do mety. Arbuz się podszybsza, ale spadł. O nie, Mikołaj był tak przywiązany do arbuza, że spadł razem z nim.
Nie! Niestety.
Teraz bierzemy. No też. O, teraz pogo.
Jedno jest głupi, patrzcie.
Dobra, skaczmy.
Melons! Chcę melony.
Chcę arbuzy.
Ale melon to melon.
To arbuz.
Melon to... Kurde, jak on na przyspieszeniu fajnie skacze.
Może mam pomysł. Będziemy nagrywali serię Age of Spades, ale do tego będziemy grali co odcinek w jakąś inną grę. No, oczywiście czasem będą się powtarzać.
Czekaj, patrz, mam pomysł.
Może w następnym odcinku pogramy sobie w Minecrafta.
Może, zobaczymy. To będzie taki miks.
What the
Jedziemy gościem w wózku pod... O, ile kasy i wygrał. O, ta. To jest Happy Wheels. A teraz bierzemy dziadka, który ma dopalacze w dupie. Właśnie to widzicie.
Zadziała nie.
Dziadek nie umie wstać. Ale jedzie, jedzie dalej. Szałowy dziadek, wciąż jakby młody. Jeszcze wylądował na plecach. Jak za dawnych lat.
Oh yeah.
Chodź pogramy w taką mapę. O, lubię to. Jesteś <clears throat> gościem... O, nie lubię tej.
<laughs>
Ale jedzie dalej. Jedzie dalej. Czemu tu?
Dobra, ja sobie wezmę oliwkę, bo żremy tu sobie oliwki. Ty wybierz jakiś ładny serwer.
Tutaj?
Tak. Nie, tutaj.
Czy taki... Melon Race Part drugi. No.
No to w to graliśmy.
Kill Team A.
Okej, bierz. Sorry, że tak żuję. <laughs>
<laughs> Ale fajne dźwięki do... O fu. Co za gra? Spójrzcie tylko na tego kolesia w garniturze.
Co za człowiek.
O ta, pomysłowy. Ja się jakoś opanowuję.
<clears throat> Dobra, impossible level.
Bądźmy gościem na traktorze. A nie, wolisz być... O, ty, nie widziałam tej postaci. Ale jedzie dalej. Ale dziewczynka żyje, dziewczynka z tyłu żyje. Dziewczynka z tyłu żyje, jeszcze pedałuje.
Będę... Już nie.
Wypłynęły jej wnętrzności.
Niestety, wiem, kto to przeżyje.
O, ta.
Cowboy!
O nie, tylko nie to. Ja wam powiem, który ma... <laughs> Która postać w ogóle jak jest taka nieśmiertelna, tak jakby, nie no, nieśmiertelna, ale ma takiego damage'a, że... Znaczy ma taką obronę, że wiesz.
<laughs> Bił mu strzałem łeb.
Ta baba czy tam facet w traktorze. Nie, baba w wózku na zakupy.
Wow, rozleciałem się. O, a bez kitu, ona jest taka odporna na wszystko.
Ej, baba... No. Jedzie. <laughs> Parówki jej wypadły.
<laughs>
Ale patrzcie, ona jedzie dalej. Ale kola.
Ile ma w tyłku strzał.
Kola jeszcze jest. Kiedyś wypadła mi głowa do wózka. Nie, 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 nie głowa, noga.
A ja kicam sobie.
Ziu. <laughs> Ale urwał.
Siedzi sobie.
Usiadła sobie niczym młody dół.
Niczym młot na... Nie po... Dobra, nieważne.
Bambi Balls. I sru. I sru.
Ale prukwa.
<laughs> Co?
<laughs> Patrzcie go.
<laughs> Przeżył to na ugiętych nogach.
Jetfall.
On żyje. Może już teraz nie. A ja.
Nie żyje. Jetfall to jedno z...
Spadł mu kask. <laughs> Nie, powinieneś już przestać w to grać. To jest niebezpieczna gra. Nie ma kasku. No tak w ogóle to ja w ogóle nie jeżdżę z kaskiem.
O kurde, spadnę.
O, dawaj, dawaj. Dawaj i skok. <laughs> Co za utrzymanie.
Czekajcie. Witamy z powrotem.
Jestem Kris113, a to jest Pogo, który właśnie się zbagował.
Jump. Wow! Ouch. A! Ała! Okej. Whee! Ouch.
Co za prukwa.
Nie wiesz, co to znaczy.
No nie.
A ja wiem. Au, znowu zrobiłem. Patrz, flip. Nie!
Twoja kończyna nie dojechała do mety.
<laughs> Nie. I znowu fajnie. Au, no i znowu się daje. No bez kasku przecież byłem, o jacie.
No mówiłem, niebezpieczne.
<laughs> Oj.
Kuba.
Co? Dobra.
Czemu się klepnąłeś pomysłowy?
Bo nazywasz mnie jakoś dziwnie. Jetfire. O kurde. Gdzie? Szlak.
Uhu, powróciłeś na tor.
<laughs> Ręka mu odpadła. <laughs> Lol.
Zmienił się, teraz jest dziadzio.
No, lol, tam ta baba. A no tak, tu babę przez...
O, co to jest?
O, weź swój widelec, bo ja nie odróżnię, kurde.
Ale ładny.
Musimy jeść z jednej miski.
Spójrz, jaki ładny.
Chyba się skojarzył.
Cool.
Rura.
Jeszcze dopalacze prosto z dupy. Uuu, fu. Co za ochyda. Ale patrz, serce dziadziusia nadal jakby młode. Ciśnie tym wózeczkiem.
Weź by się zakrztuszę.
To będziesz zakrztuszony. Jedziemy, dziadzio.
Jam jest dziadzio, pan twój. <laughs>
Brawo, dziadziu, trafiłeś w skojarzenie. Teraz jedź dalej tą drogą.
Nie da rady, odpadł mu łeb.
Trollolol. Trollo.
Gdzie trollololo? To jest...
Czekaj, czekaj, gdzieś to było, gdzieś to było. Nie wiem.
F.
Nie, jest gdzieś.
Święty Mikuś, lubię sobie z niego jaja. What the
<laughs> Dobry, ale ciśnie dalej.
<laughs> No zaj.
Co on robi? Czemu bije ten wózek?
Ej, zaciął mi się.
Już wiem, głowa elfa mu się zablokowała w tym sznureczku. Zaraz, zaraz się przyjrzysz, no dawaj.
No bez kitu jest, o Jezu, musimy kogoś innego. Oh man. Nie można tą postacią. What the?
<laughs> Ale Mikołaj znowu.
Ricardo mnie zatrzymał. <laughs>
Mówiłem sznureczek. Co za triki, jak z Afryki.
Oj.
Może spokojnie.
Nic mu się nie stało, to nasz kaskader.
Ale to już nie jest kaskader, prawda?
Nie, nie.
Dobra, może to już koniec, a w następnym odcinku pogramy sobie w grę
Czekaj, mam pomysł. Kikiem pogo to przejdę.
Minecraft.
O, miny chyba są. <laughs>
Rozsadziło mu pewną kończynę, a więc komentujcie, subskrybujcie.
Uuu. <laughs> Ale nogi żółtym. No i ogólnie nie dajcie się zwieść żółci tych strzał.
Cześć.